Przepraszam, głodny pan może? Stawik, jakiś hot dog, tam coś słodkiego. Jakbyś był żulem, byś takie, ta, takie coś dostał, uwierz mi, że twoje życie by się zmieniło na lepsze. Kurwa, nie mów teraz, no, powiedz, że nie chciałbyś być żulem. To jest piękne. W prostocie swojej. Pyk. Do makro jedziemy na, na początek. Chory jestem, od razu mówię, nie wiem, czy dotrwam na tym streamie. I weź mi wykmiń, co mam zrobić z tym faktem tutaj. Z tą choinką, co ja mam z nią zrobić? Bo zobacz, że ona już się, nie wiem jak to się mówi, ale ona, patrz, one są tak wysuszone, że one odpadają już po dotknięciu tego. Tylko pytanie, po pierwsze, gdzie się ją wywala? A po drugie, czy jeżeli to zrobię, to mnie policja nie będzie ścigać. Więc jak ktoś chce, nie wiem, jakiś widz, zabrać se na ognisko czy coś, to mogę zrzucić dla kogoś, nie? Wychodzimy. Ej, winda jest na dziesiątym piętrze. Tu zero. Jedź na dziesiąte. Poczekaj, pojadę na dziewiąte i będę podsłuchiwał, czy też, yy, czy tam, czy to one.
Piętro dziewiąte.
Zjeżdżają. Uciekają. Uciekają. Albo ktoś im powiedział. Dawaj, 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 dawaj. Kluczyka do auta nie wziąłem. Ktoś jedzie. I zamknął, zamknął, kur... Przyjechał i zamknął. Dobra, ja idę po kluczyki na szybko. Na sto procent jakiś widz był, nie wiem, bratem czy kolegą i dał im cynk. Czekaj, gdzie jest kluczyk do auta? Tu. Ty no poważnie? To jest pojebane. Dobra, to były, musiały to być z kamerki. No, no przysięgam ci. Z dziesiątego piętra nagle, gdy tu jest jedenaście, na ostatnie piętro im się wejść kur... chciało. Ha. I spieprzyły na zero, a później na streamie zobaczyły, że ja czekam na zero i zamknęły szybko i poszły na minus dwa. W tym wieku już tak nie poimprezuję, bo w tym wieku to jest żona i dzieci. Bo tak nam narzucił świat, że żona i dzieci. I najlepiej kurwa e, wnuk za chwilę. Nie udało mi się w życiu, zmarnowałem. Biały iPhone! Fury robią hałas. Ty nas nienawidzisz, ale ona jest zakochana! Puszczona podwórka! Mój zioma nie zna rosyjskiego, ale na nim Gosza. Pisze Ania, pisze Kasia, pisze Zosia. Ej, szczerze, wiesz co jest najlepsze w życiu? Bycie prawiczkiem. I czekanie na pierwszy raz jest dojebany fest. To był najlepszy okres w moim życiu. Te emocje, że może w końcu się uda. Co zrobić? Gdzie to zrobić? Ona cię zaprasza na chatę, ty już mówisz, o kurwa.
Ale z drugiej strony się boisz. A może kurwa będzie git, może się nie wyśmieje mojego grzyla. Powiem tak, tak wam zazdroszczę. Przysięgam, ja do dwudziestego pierwszego roku życia yy, byłem prawnikiem. Tak, do dwudziestego pierwszego roku życia byłem prawnikiem. Zawsze się wstydziłem tego, że do dwudziestego pierwszego, ale do dwudziestego pierwszego roku życia byłem prawnikiem, człowieku. Zobacz, jak masz w wieku piętnastu lat swój pierwszy raz, to gdzie w ogóle zanikają te emocje z życia? Szczególnie jak jesteś jakimś błażejkiem takim, wiesz, z, z grzywką, fluffy hair, coś takiego. Nie ma tej tajemnicy. Tej chęci, wiesz o co chodzi. Ja do dwudziestego piątego też i dwadzieścia sześć ci idzie i też... Dobra, bo nie zaznaczyłem jednej rzeczy. Jeżeli, jeżeli masz już te dwadzieścia pięć lat i nadal jesteś prawnikiem, obawiam się, że k***a, najwyższy czas wyjść w ten piątek z domu, nie? W tym momencie jest tyle dziewczyn, które nawet za jakąś, za jakieś... Ha, chuj, będę gadał, bo jeszcze zaraz będzie, że, że znowu... Ale ja jestem płytki, prostym człowiekiem. A wiesz, co jest najlepsze? Ja w tym momencie już mam takie coś, że na sto procent się to stanie w przeciągu pięciu lat, że będę miał bachora. To jest pojebane. Takie coś, co płacze, co trzeba karmić i to rośnie, nie? To jest pojebane dla mnie. Ej, do hot dogów jakie ogórki? Do hot dogów to chyba słodkie się ogórki zawsze dostawało w jakichś tych, nie? Kiszony to nie będzie pasował, nie? A ja nie wiem, czy ja takie dostanę tutaj w ogóle. Ile tych hot dogów w ogóle zrobić dla panów żulów? Oczywiście panów żulów się mówi, a nie tak jak niektórzy, że dla Meneli pisali przed streamem. Panów żulów się mówi, bo troszeczkę szacunku. Robisz hot dogi francuskie? Czekaj, pójdę po bułki najpierw. Na pewno bułka, cebulka prażona, ketchup, yy, musztarda, bez żadnego majonezu, bo jak w tych czasach jeszcze ludzie wiedząc, jakie, ile majonez ma kalorii, mogą dodawać majonez. Ketchup, musztarda, parówka, bułka, cebulka prażona, ogórek i to jest wszystko. Nie, i sałata. To ja proponuję takie, nie? Że są po cztery, a może niżej damy? Ale są po cztery tylko, to jest problem. Z dwadzieścia by mi się zmieściło tych hot dogów do, na tym blacie i do, te, do tego, żeby to rozdać. Tak z dwadzieścia myślę zestawów zrobić. Dobra, te wezmę. I one są już prese, psa, już są po ten, po... Czekaj, parówki. dwadzieścia parówek potrzebuję. Jakie myślisz? Patrz. Parówki bez osłonki. Myślisz, że będą dobre? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Idealnie. Sokołów, delikatosowe ekstra. Jeszcze myślałem nad tym, żeby zrobić pranka, że dać jeszcze piwo, tylko że piwo zero. Pudliszki. Serio, szczerze, nawet sorry, wiem, że niektórzy ludzie nie mają pieniędzy, ale kurwa, kupować inny ketchup niż Publiszki i Heinz, tylko Włocławek na przykład, czy coś takiego, to jest moim zdaniem obelga dla narodu. Ej, wziąć taką całą musztardę taką? O wiesz co, wezmę to i będę miał po prostu. Tylko nie wiem które, wezmę te. I sałata, i to jest wszystko. Może być lodowa sałata? Dobra, biorę sałatę. Ej, może Heinza wezmę, wezmę Heinza, nie pięćdziesiąt dwa złote. Brać im takie coś? Po Pryncepolu? Wezmę im, niech im będzie, kur... Dobry dzień dzisiaj. Dobra, już niech im kur... będzie. Niech po cukrze i po batonie człowieku i po hot dogu i masz pełny posiłek. Weź im Pawełka, to chociaż trochę wódki poczują. Nie, właśnie niech, <laughs> człowieku właśnie nie, nie po to.
Za każdym razem jak widzę ostatnio coraz odważniejsze zdjęcia Natsu, fajnie się to ogląda, powiem ci. Wydaje mi się, że ona się przygotowuje powoli do założenia jakiegoś OnlyFansa. Serio, mam takie wrażenie, bo ostatnio zauważyłem wzmożoną aktywność w moich majtkach przez to, że, że wrzuca co chwilę jakieś zdjęcia pikantne. Teraz troszeczkę stopy widać, oj. Oj, tutaj cyś, cysiek mi wystaje, przepraszam. No a zaraz będzie ogłoszenie o tym, że OnlyFans. What it really is, I can only tell you what it feels like. Wy jesteście pewnie nieumyci, trzeci dzień kur... nie myjesz, masz pieprzyka takiego pewnie na, na policzku, z którego ci wystają takie trzy włosy. I ty jesteś tak leniwy i obrzydliwy, że nawet tego nie utniesz. Taka grządka ci wystaje. I teraz pewnie w koszulce albo nawet bez koszulki podnieś rękę prawą, podnieś prawą rękę do góry i powąchaj sobie pachę. No kur... stary. I ty się, ty się dziwisz, że ty dziewczyny nie masz? Jak ty nawet kur... się nie myjesz, jak ty nawet nie jesteś w stanie w Nivea Men, kur... czterdzieści osiem Hour Protection zainwestować. Yy, sat, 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 kur... Sat, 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 nigdy nie znajdę dziewczyny. No nie wiem, czy jakbym był dziewczyną, to chciałbym wąchać. Jak Azdu znalazł dziewczynę, to nawet największa oferma z tego czatu jest w stanie znaleźć dziewczynę, tylko po prostu kwestią jest, wiadomo, że to nie zawsze jest trafienie dobrze na jakąś imprezę, na której znajdziesz taką dziewczynę, która będzie... Bo ogromna część dziewczyn ma fetysz przegrywów, że lubią takiego gościa, siedzi w domu, jest prawiczkiem i nigdy, wiesz, nigdy tam się nawet nie całował z dziewczyną. Serio, kilka, dużo, no kilka, no yy, Maja, ale... A spierda... człowieku! Ja sobie, ja, ja jutro mogę być, chcesz? Jutro mogę być w Dubaju, a pojutrze mogę być w, w Hanoi w Wietnamie. Jeżeli tylko będę chciał. O nie, kurwa, jakaś dziewczyna to słyszała. Jaki wstyd, kurwa, i nie widziałem, bo tak... Ty, mini kuperkiem jedzie. <laughs> Ej, jakbym teraz, jakbym nie miał dziewczyny, to bym teraz podjechał tym autem do przodu i powiedział stop policja i jakoś ją poderwał, nie? A nie, gruba była to nie. Rozjebała mi się bułka. Dwie bułki. O, tak. Dobra, ty, biorę się do roboty, człowieku, bo tu jest tyle do, do odjebania teraz, poczekaj. Ej, gotuje się parówki do hot dogów, czy nie? Poważnie teraz pytam, bo nie mam pojęcia. Na patelni podgrzej. Dobra, szybciej to muszę robić, chłopaki, wiem. Patelnię mam w tym, a drugą chyba jeszcze miałem. Dobra, jest. Pierd... Na patelnię, masz rację. Ale warzywa, sałatę jak ja mam zrobić? Patrz, że na takie kawałki. I po prostu posypię pod sosy, żeby one tam się przykleiły do tego. Tej sałaty to też nie jest za dużo, żeby za zdrowo nie było, nie? Kurwa mać, ogórków nie wziąłem. Nie, nie mogę już pójść, bo nie zdążę. Zobacz, że już tutaj linia produkcyjna się otworzyła. Mniej więcej po dziesięć się zrobi. Zdążę, zostawiając to tu? Chuj, zdążę. Dawaj, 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 dawaj. Jedź, kurwa, no jedź. No jedź.
Dobra, chłopaki, jestem już. A, kur... ciągle przecież na barku byli. Dobra, wiesz co, dam szóstkę i niech one się trochę zagrzeją po prostu. Żul musi córkę odebrać z przedszkola, ty zamulasz i... Dobra, i kur... już. Jak córkę żul musi odebrać? Co ty piszesz w ogóle? Dobra, będą takie nieregularne. A myślisz, że na centralny z tym iść? Naj najlepiej? Jednego sobie zrobię na testa tego rozwalonego, bo jedna bułka mi się rozwaliła. Ej, dobre. Mm, mm, przysięgam ci. Stary, słodka bułeczka taka maślana, nie? Powiedzmy, że pierdolę tak. Do tego z dwa ogórki. Dobra, testuję. O kurwa. Mm, mm. Przysięgam ci. Takie proste danie, a jakie zajebiste. I ten chuj wychodzi lepszy niż z żabki, nie? A wy nadal kupujcie hot dogi po dziesięć złotych z żabki. Mm. Żulowi się uszy zatrzęsą panowie. A co jak jest na redukcji i nie chce jeść takich tłustych parówek? A widziałeś, człowieku, kiedyś żula na redukcji? Pana, przepraszam, bo nie powinno się myć żul. Że one problem, jest taki problem, że one są nacięte, ale jak za mocno dam, to one się rozwalą, nie? Zobacz, jakie to jest proste danie. No powiedz, żebyś nie opierdolił takiego czegoś z moich rąk w tym momencie, jak ci... Wyobraź sobie, że przynoszę ci pod, prosto pod, twoje, pod twoją chatę, nie? Otwiera twoja mama i ja mówię, że ma, że dwa hot dogi dla pana syna, pani. Ojebałbyś, człowieku, i to z, z takim smakiem. A gdzie masz rękawiczki? Człowieku, mam umyte ręce. Wiesz, że nie używa się... To i widzisz, i widzisz. I to jest propaganda, człowieku, lewacka właśnie. Dobra, patrz, zobacz, on jest rozjebany. Tego w sobie wezmę dla siebie. Na testa już pełnej tej, bo nie będę dawał im rozwalonych. Tą sałatę najpierw na pewno dam. Zobacz, jak to ładnie będzie wyglądało, mistrzu. Ja kurwa, dzisiaj... No jakbyś był żulem, byś takie, tak, takie coś dostał, uwierz mi, że twoje życie by się zmieniło na lepsze. Patrz to. No to nawet kur... wygląda pięknie. Nie będą mieli sraki. A wolałbyś nic nie jeść, czy zjeść te hot dogi? No, odpowiedź jest jedna i jasna. No, na pewno wolałbyś nic nie zjeść. No i, i nie wiem, po co ty tak piszesz. Szczególnie jakbyś był bezdomny. Teraz byś to opierdolił. Siedzisz pewnie przed komputerem, palce uje... masz w tych chipsach, te takich, te takie lejsy strong. O, w lejsach strong, to właśnie, to właśnie to jesteś ty. To jest taki typowy widz. I żeby nie było, nie mam nic do takich osób, bo chodzi o to, że sami nie jesteś lepszy, nie? Powiedzmy trzy ogórki na ten. Proszę, ja ciebie cebulkę. Kolejny aspekt chrupności. Zobacz, jak pięknie. Piękna taka żółta musztarda, jak sraczka. One takie są najlepsze. Takie coś. O kur... O Boże. To jest piękne. W prostocie swojej. I z prostych składników, człowieku. Szczerze, jakbym był osobą biedną, to bym zrobił dietę hot dogową, bo zobacz, że te dwadzieścia hot dogów praktycznie nic mi nie kosztowało. Wiesz, na ile dni by ci to wystarczyło? Myślę, że letko, dla takiego chuda, chudasa jak ty, prawie tydzień, z pięć dni, nie? Ja nie żałuję, zobacz, że nie żałuję cebulki nawet prażonej. A ona nie jest najtańszym produktem. Tylko błagam cię, proszę cię, nie udawaj żula teraz pod centralnym, żeby dostać hot doga. Ja wiem, że ci narobiłem. Proszę cię, nie udawaj. No i na to ketchup, musztarda i mamy wszystko. Pyk. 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 I już by jakbym miał dwudziestkę dzieci, wszystkie wykarmione.
Dobra, takim po prostu. Kurwa, to będzie trudne. No ale dobra, ważne, żeby ta strona mokra, żeby ona była schowana. Zobacz to. Zobacz, ile tego jest, kurwa. A może po dwa zapakuję, bo ja tego nie rozdam wszystkiego przecież. Dobra, po dwa, bo ja tego nie zmieszczę tego wszystkiego w tej. I włożę jeszcze po dwa batony, kurwa, i zestaw, zestaw jak ta lala. I po dwa Prince Polo. Szczerze, najlepszy baton z dzieciństwa, nie? To będą po trzy batony, to już jest kur... Stary, szczerze, to jest to, co tyle, ile tutaj im wrzuciłem, to i nawet jak się podzielą między sobą, to i tak człowieku będą mieli wyżerkę życia. No k***a, nie mów teraz, powiedz, że nie chciałbyś być żulem. Dobra, mam gotowy zestaw. Idziemy. Hey Siri, call Maja.
Użytkownik, do którego dzwonisz, prowadzi w tej chwili rozmowę. Nagraj wiadomość.
Co kur... Halo.
Dzwoniłeś? Dzwoniłeś do mnie?
Maja?
No.
Co ty masz za zdjęcie na Vinted, że oni takie rzeczy piszą? A przepraszam bardzo, a jak ja bym wstawił z moimi piersiami i z moim brzuszkiem, to byłoby fajnie?
No ja bym sobie zapisała takie zdjęcie.
Ale pytam poważnie teraz.
No dobra, no już je usuwam.
Dobra, nara. Wejdźcie, no i zobaczcie jeden story z Turcji, ciężko nie zwali. Hey Siri, call Maja.
Calling Maya.
Usuniesz pierwsze zdjęcie z Turcji?
Ale jakie zdjęcie z Turcji, Franek?
Pierwsze zdjęcie jakieś z Turcji.
Ale które? Bo ja nie wiem, o co ci chodzi.
No nie wiem, no musi tam być jakaś, nie wiem, no. Ja ci później, Maja, no proszę cię, no.
Już usunęłam sukienkę, no.
Ja... No tak, no ale wyobraź sobie, że ja wstawiam zdjęcie, nie wiem, z wystającym fiutkiem.
Z wakacji? Z wakacji, ale mi tam nic...
No, z wyst...
Ale nic mi nie wystaje, nic mi nie wystaje.
No su... Ale jest sylwetka widoczna? Gdy widzę Majusię, aż mi pa... Dobra. Wyobraź sobie, jak nie masz dziewczyny, albo dobra, ale nie wyobrażaj. Koniec tematu, koniec tematu, koniec tematu. Maja, pierwsze zdjęcie z Turcji, proszę cię, żebyś usunęła. Nie żartuję sobie teraz. Weź, usuń, proszę cię.
Dobrze.
Dobra, nara. Nie, moja dziewczyna po prostu nie będzie miała takich zdjęć po powalonych. Sorry, ale to jest nie na miejscu. Wyobraź sobie, chciałbyś, żeby twoja dziewczyna takie rzucała? Ej, myślisz, że, że ja w ogóle znajdę tutaj chłopaków, czy nie? Bezdomnych. Bo w sumie o tej godzinie to wydaje mi się, że ja będę samych domnych spotykał. Ty, ale ja naprawdę nie widzę tu panów żulów. Serio ci mówię. Nie wiem, gdzie ich wciągło. Ty, no nie ma. Kur... Co się stało z nimi? Przysięgam, że nie ma. Ani jednego. Ty, no patrz, lewo nie ma, prawo nie ma, pod drzewem nie ma. Są chyba, czekaj, tylko że się przytulają. Przepraszam. Głodni może jesteście, czy coś? Bo ja tam jakieś zestawy dostałem do rozdania. Jakieś tam są hot dogi, jakieś batony. Ile chcecie?
My, my możemy cztery, y,
Ile was jest?
sześcioro, ośmioro nas jest tu.
Bo to powypadało, sekunda, to trzymajcie.
Ośmioro nas jest.
No.
Ośmioro nas jest. A,
Spoko, koleżanko. No bo czekaj sekunda, ile was jest?
osiem. Tylko tam poszło sobie to.
Do toalety, nie?
Nie oszukujecie mnie?
Nie, no nie, kurwa, no mówię.
Sekundę. No jak mi mówisz. To ile dam, wam dałem już?
Ja mam trzy, Starczy. Pięć.
Dobra, starczy już. Dobra, dzięki.
Mordeczko, dzięki.
Spoko, żółwik. Dzięki. Kur... Coś czuję, że zostałem zrobiony w bambuko, że ich jest więcej. Ile ja tego im dałem, kur... Pięć im dałem chyba. Przepraszam, jest pan głodny może, czy pan... Głodny? Jakieś tam zestawy mam z hot dogami.
To bardzo proszę.
Dobra. To dam, proszę.
Dzięki.
Dzięki. Weź jak się wkur... Nie wiem, czy ja nie pójdę odebrać tego od niej. Kur... mać, robiłem to przez je... kur... godziny. Zajebała mi pięć chyba zestawów. Ja tu kur... nic nie mam. Ile mi tego zostało teraz? Nie no, nie mów kur... Ej, jak tak można w ogóle? Zostały mi trzy zestawy, kur... Nie, bo ja tam widziałem cztery osoby, ale ona później powiedziała sześć, osiem, a jej dałem pięć. Jeżeli oszukiwało, to to jest chamstwo, bo są osoby, które serio potrzebują, a o tam jebał alkoholem, sorry. Ona tym wódkę przegryzie, no i to jest przerażające. Trzy osoby tam są, jak coś. Ale kurwa, chamstwo. Też moja głupota, że jej oddałem tak, bo się zestresowałem. Przepraszam, pan głodny czy... Nie? Dobra, sorry. Kurwa, nie odróżniam. I to troszeczkę też niemiłe w sumie. Jak w kogoś, wiesz, są tam. Ej, dobra, je hot doga. Przytula. I jedna osoba tylko je. A nie, dwie jedzą. Ej, dobra, jest ich pięciu, dobra, jest ich pięciu. Mają kurwa szczęście. Mają kurwa szczęście. Przepraszam, jest pan głodny może? Proszę. Tam jakiś zestaw.
No dziękuję bardzo.
Spoko. Dzięki. I takiej właśnie mi szkoda. I siedzi sam, a babka w tym momencie zabrała pięć zestawów, czy tam sześć i nawet nie wiadomo, czy ona to zje. Szczególnie jak są samotnikami, to często są osoby wrażliwe, bo zazwyczaj to są introwertycy, introwertycy mają to do siebie, że są wrażliwi i często na przykład lądują na ulicy przez to, że mieli załamkę jakąś w życiu, że na przykład całe życie im się zawaliło, jak żona ich zdradziła na przykład. Przepraszam, głodny pan może? No proszę. Stawik. Jakiś hot dog, tam coś słodkiego. Dzięki. Sorry, głodni może jesteście, bo zestaw ostatni mi został.
Dobra,
Dobra, ostatni został niestety.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dobra, dzięki, trzymajcie się. A zobacz, jaki tu ten. I przez tą babę w tym momencie jeden z, z nich nic sobie nie zje, brawo. I chuj, nie mam nic już. dwadzieścia minut chyba z tym wszystkim.